Cieszę się, że jeszcze przyjechali tutaj do mnie. A jeszcze stwierdzam, że dużo takich z moich dawnych znajomych to, to się teraz jakoś tak, nie wiem, nie, nie odwiedzają, nie? Te, każdy zajęty, nie ma czasu.
No.
I
Nie, nie zajęty, tylko tak jakoś. To się kurwa przemienia, wiesz, samotność.
Czesiu głośniej mu powiedział.
Samotność, ja to krzyżówkę rozwiązuję wieczorem, rano się budzę, okulary z tej strony, krzyżówka z tej, wiesz.
Aha.
Kiedyś coś dziesięciu do mnie pukało, w tej chwili przez rok tylko Bartek zapuka. Nikogo. Z tym, że nie żyją, nie? Bo ja miałem starszych o te dziesięć dwadzieścia lat, wiesz.
A ja policzyłem sobie, ile dni żyję. Przez trzydzieści jeden tysięcy dni.
Ten to ma czas.
Co? I teraz e, najstarszy jestem już w rodzinie.
No.
Tak.
Ale co, żałujesz Mickiewicza? Czy lepiej się mieszkało na Mickiewicza?
Na Mickiewicza?
No.
Tam tylko moja sąsiadka z Borkowa żyje jeszcze.
Aha. A ta obok nauczycielka?
Też żyje, ale panna jeszcze.
Ja wiem, ona mnie... Kurwa, szkoda małego. Tam siedziba S B C była. Perniarz jak oddał rzut, to trzy dni ich upijał. Te Słoneczny Brzeg, porucznik, trzy gwiazdki był Słoneczny Brzeg.
Stefan Górzyński, kto tam jeszcze jest?
Czysta. O, bardzo dobre zdanie mam o nim. O, a on tylko na kawę wpadał, mało kawę, bo on nic nie pił. Stefan nie pił.
Się koledzy zwijają.
Mm, bardzo. Kartkę dostałeś z urzędu, jak poszłeś do sklepu, dałeś kartkę i ci sprzedali pół litra. Buty były. Ja po filmy jeździłem do Berlina.
Co, co to się porobiło?
To jak nowe buty z Berlina wiozłeś, to po obu stronach trawa to zasypana starymi butami, bo se w pociągu zmieniali. A później szli, jeden miał koc na początku, drugi na końcu za te dwa uszy i na ten koc dawali tak jak do muzeum wchodziłeś, takie filcowe na buty były, nakładki. A ja kupowałem buty, jechałem w starych trampkach i rano zaraz ubierałem i chodziłem po Berlinie. No i jak pokazałem, to już nie wzięli, bo używane, nie? A oni z powrotem do sklepów brali. Kurwa, to był też syf za P R L-u. No. Pół litra wódki na kartkę, a jak miałeś dwa hektary ziemi, to już nie dostałeś na mięso nic, nie? Chyba półtora kila mięsa by nosili, takie coś jak teraz telefony. E, to. I tym optymistycznym akcentem kończymy.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
Ty, a na Facebooku ja cię chciałem znaleźć i tam masz z pięć, kurwa, tych wejść, co?
Co jest?
Ty masz z pięć stron na Facebooku, co? Mówi, siedzę do rana na Facebooku, rano jadę do szpitala i śpię. Ale on ordynatorem był, nie?
Dobrze.
To wiesz, śpi.
To Czesiu, tak? No, to będzie. Bo zaraz będę miał u siebie na komputerze, tylko przełączyć.
Kogo?
No te zdjęcia.
Hmm.
Dobra, i tym optymistycznym akcentem kończymy.
Co?
Dziękujemy za kawę.
A nie, jeszcze jedno możesz pić, nie?
Nie, nie. Mówiono, to była fajka. cztery dwieście kosztowała.
Ty cię siubę
Ale ja nie dałem nic, bo ja dostałem w prezencie z Ameryki.
do historii przejdziesz.
Mhm. Skreślam historię.
Jak dożyję jeszcze dziesięć lat, to będę cię wspominał.
Skreślam historię.
Ale się cieszę, że jeszcze potrafię samochodem jeździć.
Mhm.
Sobie, żeby se,
Tam knajpa Meksyk jest jeszcze.
żeby mi się kręgosłup nie, nie, nie zesztywniał, nie?
O.
No i nie włączam klimatyzacji.
To po co brałeś z domu kręgosłup?
Klimatyzacji nie włączam nigdy.
Aha, no.
Bo...
No.
A pierwszego lipca zmarła.
Pierwszego i na co?
Na śmierć.
Ale tak, no ona starsza była ode mnie rok, czterdziesty dziewiąty.
Tak?
No, ona tu na parterze mieszkała i tata był majorem, dyrektorem w zakładzie karnym, kurwa.
No i ten... O, o dwudziestej zmarła, a Rafał, ten jej syn, nie? Przysłał mi es em es a, mama zmarła o dwudziestej.
Mhm, tak, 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 no. O kurwa. Ole.
No ale ona miała...
Raka?
Nie, wątrobę zjedzoną.
Aha, no.
Za, za mocno przepłukano.
Oj. Co?
Straciłem refleks.
Mhm. Mów, że na pianinie grałeś wczoraj. Jak ci ktoś powie, drżą ręce, no bo wczoraj na pianinie.
Tak? A. Nie, ale...
Rubinstein byłeś.
Aha, nie, ale kiedyś jakby coś wypadło, tak potrafiłem złapać, że do ziemi nie to leciało.
Ja na kaca to tak. Kiedyś mnie do szpitala wzięli na ten oddział, ale ja mówię, a to jest dawno już. Trzy tygodnie straciłem. A ja mówię, przecież trzeźwy jestem, już nie żyję. Sokołowski był ordynatorem, tu z Mickiewicza.
Ona był wtedy, no i na odcinku z Iławy do Nowego Miasta, do Nawry, w Radomnie na pierwszym łuku.
Mhm.
Jaroszewicz Fiatem chyba wtedy się roz, roz, tam rozkraczył na tym drzewie, to to drzewo takie grube.
sto dwadzieścia pięć P chyba.
No i Stanibuła wtedy był dyrektorem.
Mhm.
Jak go tu przywieźli do, do Iławy, do szpitala i na drugi dzień karetką do Warszawy go zabrali. Na, ten, na leczenie, nie? Ale się...
Był?
No tak jak, tak jak po wypadku, potłuczony, nie?
Ale schodził, czy tak coś?
Aha, aha.
Ale chodził tak. A pilot też.
Ja też.
Bo to drzewo już go tam potem wycięło.
Szkoda drzewa, nie?
Szkoda drzewa, no. A to jeden jedyny, co się rozkraczył. Ale
Ale coś tam było, bo mu z Iławy mandat facet wypisał.
wiadomo, jak się wjeżdża przed, przed strugą, jest taki łuk, nie?
Ty go zwolnili za dwa dni. Oficera milicji.
Jak się skręca. To na tym łuku po prawej stronie rosły drzewa takie i, i tam był odcinek, no, specjalny się nazywał taki odcinek.
No, no wiem, wiem. Tam. Mhm.
Ile mógł jechać?
sto dwadzieścia.
Jak setką może jechał. Tam na tym na razie to nie ma, jak na odcinkach specjalnych nie ma ograniczeń, nie?
No w rajdzie to nie ma.
Mhm, mhm.
Maksymalnie ile wyciągnął.
To, to, to...
Ja z Krakowa kiedyś jechałem i przed Łodzią mówię do faceta, pan wysiada w Łodzi, a on mówi w mieście.
O, to ja pamiętam, jak w Olsztynie krzyczał, że to jest sport dla wariatów. Bo to Moto Import taka była firma.
On był szefem tego?
Tak, bo to, to specjalnie to
No tata premierem, no.
A.
sprowadzili z Japonii te, za
On z Rodowicz wtedy trzymał, z Marylo, tak?
to jak to ja kupiłem tego Nissana.
Z tą Rosjanką, no, no. No, no, pamiętam, no.
Nie, bo tam w, w Intraco moja kuzynka pracowała, a on miał w tym Intraco firmę Moto Import, nie? I za cztery, za, za węgiel to Japończyków kupił cztery tysiące tych Nissanów na Polskę, tak?
Na Polskę.
No kurwa, to on biznes był.
I te, te, te Nissany były po pięć tysięcy dolarów.
On biznes był.
Albo cztery tysiące osiemset, albo pięć, tak.
No ale czasem miał premiera, nie?
No i ja miałem na koncie i dzwonię do kuzynki, ona też pracowała w Intraco, tylko we francuskiej firmie, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby mi poszła tam do tego e, Jaroszewicza i za, zarezerwowała.
Mhm.
No bo e, ona poszła i mówi, że zostało osiem sztuk tylko już tych samochodów. Ja to zamów, ale one są uszkodzone. To mocno nie, takie tam lekko. No to zamów jeden i zamówiła. To by pojechałem po ten odbiór. Obniżyli mi cenę na cztery tysiące dwieście, a było wgniecenie takie w bagażniku, takie, no malutkie wgniecenie, nie? To sześćset albo osiemset dolarów mi obniżyli cenę za to. A tu przyjeżdżały, jak przyjechałem, to przyjeżdżały wycieczki oglądać tego Nissana, nie?
Jaki to był model?
Sunny, Nissan Sunny, nie?
Jaka pojemność?
jeden cztery albo jeden pięć, taki diesel.
To pan w województwie jedyny był.
Dwóch nas było. W Olsztynie jeden, a ja drugi.
O cholera. A kto w Olsztynie miał?
Nie wiem, ktoś z wojewódzkiej rady.
Też rajdowiec?
Nie, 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 starszy człowiek. Ale tym to nie jeździłem na rajdy tam.
Ale to on też od Andrzeja Jaroszewicza kupił. No bo to nie ma.
Tak, bo to tam to, to poszły w ciągu trzech dni te samochody.
Hmm.
Kto tam się zdążył załapać, nie?
Potrzebne informacje potrzebuje Bartek. On ma napisy, potrzeba, informacje potrzebuje. Potrzebujesz?
Co?